Siemanko, dzisiaj kolejna retro recenzja zestawu Lego, tym razem Lego Castle, z którego roku nie powiem wam, ale lata dziewięćdziesiąte chyba. Tak, miałem ten zestaw za bajtla i mam sentyment do tego zestawu. Kupiłem na O L X-ie w okazyjnej cenie z pudełkiem, proszę Państwa. Tak się prezentuje pudełko. O, tak się prezentuje pudełko. Otwarło się, bo było otwarte. Tak się prezentuje pudełko. Tu jest kilka możliwych kombinacji, jak to zbudować, ale my sobie zbudujemy te główne, które jest tu. Dobra, otworzymy to sobie. Zobaczymy, jak to zapakował i czy są wszystkie klocki. Ja już wystawiłem pozytywną ocenę. Zobaczymy, jak to zapakował gościu. Jest płytka. Instrukcja złożona na pół. Płytka jest. I w woreczku klocki foliowym, tak. Widzimy się zaraz, jak zbuduję w omawianku. Dobra, jestem już po zbudowaniu. Tak się prezentuje. Gotowa budowla. Bardzo ładna. Tu jest nadrukowane na tym czarnym, czarnej płytce, panelu czarnym. Takie hobby w zamku, hobby kamienie takie. No. Tu są płomienie, jeszcze te stare, teraz takich nie robią, teraz są inne płomienie. Zaraz wam pokażę jeszcze funkcję zabawową w tym zestawie. Tak się prezentuje cały zameczek. Tu jest w środku, widzicie, puchar. Złoty puchar, którego szczerze zaraz wam pokażę. A najpierw minifigurka. Piękny wojownik, w bardzo dobrym stanie. Zakonu nie wiem, jak on się nazywa, ci rycerze chyba lwa. Nie jestem pewien. Nadrukowany. I co? Damy go może tu. O, damy go tu. Niech strzeże zamku. I kto będzie chciał się dostać po puchar złoty, to ma niespodziankę. Patrzcie. Wow, potwór. <laughs> Teraz go wsadzić z powrotem będzie ciężko. <laughs> Dobra. Ten szkieletor, to się nazywa chyba zamek szkieletora, tak. Trochę go krzywo ustawiłem, ale okej. Nie wiem, czy ja to dobrze wybudowałem w ogóle. <laughs> Instrukcja ciężka, nie? Ale pięknie oceniam ten zestaw. Bardzo on mi się podoba. Szkoda, że już nie robią Castle Lego. Tak. Podobało się standardowo łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie. Hej, cześć, na razie. Widzimy się w kolejnych zestawach retro, które będę recenzował za niedługo. Na razie.